Witam Was wszystkich zgromadzonych przed odbiornikami. Dzisiaj przedstawię Wam taki wykrywacz. Sami się przekonacie, czy to dobry, czy to zły, czy go pamiętacie, czy nie, czy słyszeliście o nim, czy nie, jak się sprawdzał, jak się sprawdza, co o nim myślicie i tak dalej. To wszystko sobie powiemy, a jeszcze znacznie więcej niż się spodziewacie. Na początku standardowo polecam Wam kanał Czerwcowa Lenka oraz swój drugi kanał, no przecież, gdzie znajdują się między innymi audiobooki traktujące o tematyce wojennej. I teraz tak, przedmiotem dzisiaj naszego filmu jest wykrywacz o nazwie Dukat dwa. Teraz popatrzcie, jak on jest, jak ja go przerobiłem, a jak on był zbudowany. Zaraz wam wszystko wytłumaczę. Proszę bardzo.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
I dzisiaj opowiem Wam, jak przerobiłem ten wykrywacz, co to dało, jak on się sprawował, a o innych kwestiach to później sobie porozmawiamy. Pierwszą rzeczą, tutaj macie rurkę metalową. To jest aluminium chyba bodajże. Ten wykrywacz to był taki rzemieślniczy wykrywacz. Jak mniemam, ja go kupiłem od osoby, która go produkowała. <clears throat> No, nie powiem wam, gdzie mieszkała, ale najprawdopodobniej ta osoba produkowała w Sopocie. W Sopocie, no taki rzemieślniczy on jest bardzo ten wykrywacz. Nie? I teraz tak, ta aluminiowa rurka, ona była pierwotnie zamontowana tutaj, nie? O, tak, widzicie? Ona była tutaj pierwotnie zamontowana.
Ja z kumplem, elektronikiem, który sam konstruuje też wykrywacze, doszliśmy do wniosku, że skalibrowanie tego y, urządzenia do pracy takiej, żeby ono działało bez zakłóceń, jest praktycznie no nie tyle, że niewykonalne, ale bardzo trudne. Bardzo trudne ze względu na to, iż ta rurka, o jak widzicie, ona była tutaj przy samym tym. To tak jak metal jest zaraz przy cewce, nie? To jest, a wiecie, że cewka nie pracuje w jednej pozycji, bardzo często ulega a to podniesieniu, a to podwyższeniu, a to przekrzywieniu i tak dalej, i tak dalej. To, i to się samo przez się wyklucza. Więc tutaj jest, no, co prawda taki, no tak to wygląda. To jest um, od, y, zeszlifowany od deski, od, y, tam, od deski klozetowej taki, y, taka y, nakrętka. To są od klocków. To jest następna taka nakrętka, tak to jest spasowane. A to jest kijek drewniany. Pomalowany tak w kitno. To jest to e, zamocowane na takich opaskach metalowych. Ja to robiłem na szybko. W środku jest, to jest wąż ogrodowy, a to jest wąż, kawałek węża z kortów. O, teraz wiecie co przypomniało mi się, że mm, bo za pomocą takiego węża między innymi kiedyś naciągało się rakiety tenisowe. A teraz sobie przypomniałem. Dobra, idźmy dalej. Umiem, umiem naciągać rakiety. To jest kawałek płyty, jakiś taki, nie wiem. Miałem gramofon, wziąłem pierwszą lepszą płytę. No, dla niektórych z was wyda się to po prostu no, dziwne to, co mówię, no, ale takie były realia. To jest bardzo stary wykrywacz. On, on jest, no nie wiem, już nie pamiętam z którego roku, ale on jest bardzo stary. Nie powiem wam, jaki był mój pierwszy wykrywacz, bo, bo naprawdę jeszcze starszy niż ten i to, to naprawdę prehistoria dla niektórych z was. No, to był taki, widzicie, rzemieślniczy naprawdę do, że tak powiem, no naprawdę do, aż, aż głowa boli. Taka, taka rzemieślniczość, no, prawdziwa. Jak e, szedłem wykrywać, to po prostu tu wkładałem jedną bateryjkę. Jak on działa, zaraz wam pokażę. W sumie powinienem to pokazać na, na początku. I, aha, tutaj to się wkłada, nie? To się, to się wyjmuje. Cyk. I to się wkłada jedno w drugie i tak to jest właśnie, nie? A jak mm, się rozkładało i się szło do domu, to No. To, że tak to widzicie. I tutaj jest, yy, nie wiem, miejsce na, nie wiem, na, nawet na co. Jakiś, jak was leśniczy goni. I tu chowacie te monety. I on nie wie, o co chodzi. Co tam, i co tam panu brzęczy? A, to monet, yy, to bateria. I teraz tak, popatrzcie. Tu są praca selektywna. To jest taki pic na wodę, fotomontaż. Tutaj jest zasilanie. To jest stara formuła. Jeszcze wykrywacz. Ja go mam już jakieś, nie wiem, dwadzieścia lat. Coś takiego będzie. Patrzcie, tu macie jeszcze telefon. O, widzicie? No. Także tak. Zaraz wam pokażę, jak, jak on się odzywa. On ma charakter pracy statyczny i dynamiczny. Ja wybrałem charakter statyczny. Tu jest taki guziczek, który zerował, że tak powiem. Jak on się tak rozbestwił i zaczął buczeć, tam rozjechał się w ustawieniach, to tu go można było przywołać do porządku, nie? Tym guziczkiem. O, tak wam pokażę. Widzicie, to tak jest. Patrzcie. O. Wszystko klejone takie, no widać, że to, widać, że to ktoś po prostu robił, żeby zarobić pieniążki jakieś tam. Żeby mieć pieniążki. No, kabel taki. No. I właśnie z tym kumplem, a mój kumpel w ogóle to buduje, ale e, między innymi też e, wykrywacze. Czekajcie, gdzie mam baterię. Teraz włożyłem już bateryjkę, kochani. I teraz włączało się go poprzez, mm, już nie pamiętam dokładnie, ale jak w słuchawkach się usłyszało, już nie pamiętam, czy właśnie czy ten guzik się wciskało podczas y, włączenia i się ustawiało aż do takiego delikatnego, to chyba nie, to chyba było bez guzika się robiło. Nie, zaraz, podczas manipulacji tutaj się kręciło chyba, yy, wciskało. Do takiego pierwszego słyszalnego Jak takie delikatne coś się usłyszało, troszeczkę, on miał taką charakterystykę, że troszeczkę trzeba było poczekać, aż on się ustabilizuje i wtedy można było już szukać, nie? Podczas, podczas e, ciągłego wciśnięcia tego guzika uzyskiwaliśmy, uzyskiwaliśmy pracę statyczną. Podczas puszczenia mm, pracę dynamiczną, e, no właśnie też zerowanie, między innymi takie krótkie, nie? Ym, tu macie zasilanie, wiadomo. Taki prosty wykrywacz, no. W tamty, w tamtych, w tamtych czasach nie było e, specjalnie jakichś tam e, wyborów, że a, chcę mieć, nie wiem, Fischera albo co innego jeszcze chcę mieć, nie? I no w ogóle wykrywacz, samo posiadanie wykrywacza to było, było, było coś już, nie? Um, może na razie dzisiaj tyle o wykrywaczu, a na następnym odcinku, w następnym odcinku opowiem wam o historii, jak to pierwszy mój wykrywacz był, jaki to był wykrywacz impulsowy, o tak wam powiem, gdzie ja musiałem do niego jechać, po niego jechać, w jaki, w jaki sposób się kupowało wykrywacze. No, historie są naprawdę. A ten wykrywacz fajny był. Jemu nic specjalnie zarzucić nie można, nie? Tyle, że, tyle, że on się tak, no, czasami rozstrajał. No ale to wiadomo, bateryjki, nie? Koniec pracy. Koniec pracy się wy, wyłączało. Tu cyk. Się wyłączało. Bateryjkę wyjmowałem taką akurat, wiecie, bateryjkę znalazłem. To się wyjmowało. Trzeba było pamiętać, żeby e, no na lato, e, na zimę e, wyciągać te bateryjki, bo, bo kwas może wam zalać bateryjki, to ale to sami wiecie. No i taki widzicie sobie gadżecik. No i jaki właśnie wcześniej miałem też wykrywacz. No jak to wyglądało, no słuchajcie, sprawa wygląda w ten sposób, że mm, wtedy, kiedy ja ten wykrywacz kupowałem, to nie było jeszcze YouTube'a, um, chyba jeszcze nie było Google'a nawet. No, także no teraz to jest zupełnie inaczej wygląda. Są inne czasy, zupełnie inna kultura. Znaczy nie w sensie yy, tego, że tam mamy inną kulturę, tylko w sensie, no, w sensie szukania, no. Zupełnie inaczej to było, że tak powiem. No kochani, kłaniam się wam pięknie, cieszę się, że mogłem zaprezentować wam ten, ten antyk.
Do zobaczenia, siemacie, cześć.